Wojtek wygląda teraz tak, jak widzicie. W 100 dni zrobił coś, czego wiele osób nie jest w stanie zrobić w 10 lat. Wojtek wyglądał tak, nigdy nie gotował i nie umiał ćwiczyć i przyszedł do mnie z taką wiadomością.
Siema Michał, bo tak myślałem sobie, żeby zrobić transformację sylwetki, jakiś kaloryfer zrobić i klatę dowalić. Chciałbyś mi pomóc w tym?
100 dni!
Przebiegłem ultramaraton 100 km, zgubiłem 10 kg tłuszczu i zobaczyłem kaloryfer. W sensie na swoim brzuchu.
Jak to zrobił, ile ćwiczył, co jadł, a na koniec wezmę go na siłownię i zrobimy test siły w przysiadach, pompkach i podciąganiu. A za każde powtórzenie wpłacam 100 zł na wybrany przez Wojtka cel.
Skoro zrobiłem to ja, czyli osoba, która zupełnie nie umie gotować i ma takie no nie za duże doświadczenie w treningu, no to pewnie każdy może.
Przejdziemy teraz przez to razem, żeby każdy z Was mógł wyciągnąć lekcję i osiągnąć wymarzoną sylwetkę jak Wojtek. Wojtek ważył 79 kg przy wzroście 183 cm. Z pozoru można powiedzieć, że nie ma z czego chudnąć, przecież chudy jest. Ale Wojtek miał taką typową sylwetkę skinny fat. Mało mięśni, dużo tłuszczu i w szczególności dużo tłuszczu w okolicy brzucha. A to jest najgorsza tkanka tłuszczowa. Głównymi problemami Wojtka było po pierwsze, chciał jednocześnie zrzucić tłuszcz i zbudować mięśnie, co jest możliwe, ale jest trudne i wymaga perfekcyjnie zaplanowanej diety i treningu siłowego. Po drugie, nigdy nie gotował, nie umiał, nie miał tego zakodowanego w swoim planie dnia. I po trzecie, lubił fast foody i słodycze. Policzyłem, że Wojtka zapotrzebowanie to około 3000 kalorii dziennie i dietę zaczęliśmy od kaloryczności 2800 kalorii. Trzy posiłki, śniadanie, obiad, kolacja po 900 kalorii i przekąska w postaci owoców.
Jeżeli chodzi o styl życia i jakieś takie elementy, które już ze mną zostaną na dłużej, no to aspekt podjadania, to o tym mówił mi Michał jako jedną z podstawowych zasad, że jak już nie jesteś w stanie to zrobić wszystkiego idealnie, to chociaż pilnuj tych trzech posiłków. I faktycznie myślę, że to jest dobre pod tym kątem, że tracimy taką trakcję, tracimy umiejętność liczenia tych kalorii, kiedy co chwilę sobie coś podjemy ze stolika, takiego cukiereczka, tutaj wszedłeś na jakieś spotkanie, podjadłeś ciasteczko, to wtedy faktycznie można stracić trochę pogląd na to, ile się tych kalorii je i tych przekąsek nie jem faktycznie, a zdarzyło mi się zamawiać jakieś takie pierdoły kiedyś.
A dlaczego nie 5-6 posiłków, jak wszyscy radzą? Za 30 sekund Ci powiem, czemu trzy duże posiłki wygrały u Wojtka. 160 gramów białka, czyli 2 gramy na każdy kilogram masy ciała i dieta typowo wysokowęglowodanowa. Same proste przepisy, serek wiejski z dodatkami, tosty, jajecznica, kanapki z serem żółtym, nawet były parówki z musztardą. Obiady też były takie w maks 20 minut, tortille, indyk w pomidorach, spaghetti czy pizza.
Mój numer jeden przepis to będzie najprostszy przepis, bo po prostu chciałem jak najszybciej sobie śniadania przygotowywać i to z reguły zmieniały się proporcje w zależności od kaloryki, ale Z reguły 2 serki wiejskie, 100 gram banana, trochę jakiś tam boróweczek, 35 gram nerkowca i trochę syropu klonowego. Bardzo proste, przecież to nawet powiedz, chyba robi się to szybciej niż to, jak długo mówiłem to zdanie. Naprawdę bardzo szybka i prosta potrawa, do tego smaczna i słodziutka i z kawką świetnie wjeżdżała.
5-6 posiłków to więcej gotowania, więcej sprzątania. Częściej trzeba pamiętać o tym, żeby zjeść. Dla większości osób to zdecydowanie mniej praktyczne rozwiązanie, a nie ma żadnych korzyści z jedzenia 6 posiłków zamiast 3. Nikt w tych czasach nie ma czasu na stanie w kuchni godzinami. A jeśli Wojtek wcześniej nic nie gotował, to wiedziałem, że muszę tak zaplanować jego dietę, żeby ograniczyć ten czas w kuchni do minimum i że posiłki muszą być ekstremalnie proste i szybkie. Bo to coś, na co nagle będzie musiał znaleźć czas w swoim kalendarzu. Dietę i plan treningowy przygotowałem Wojtkowi w naszej aplikacji Respo, żeby wszystko miał pod ręką w jednym miejscu.
Respo ma w sobie to fajne, że ona z jednej strony jest intuicyjna i prosta, a jak na to, że jest intuicyjna i prosta, posiada bardzo dużo różnych funkcjonalności, no bo możemy sobie tutaj podglądać nasz trening, patrzeć na wideo na przykład i podglądać, czy dane ćwiczenie zostało poprawnie wykonane, bo są tam zawsze jakieś ziomeczki, które pokazują, jak poprawnie wyciskać, żeby dane partie mięśniowe ćwiczyć optymalnie. Z drugiej strony możemy sobie obserwować nasz postęp wizualny, dodawać codziennie zdjęcia, robić pomiary, dzięki temu widzimy, jak bardzo się zmienia nasza sylwetka i w jakim kierunku to idzie, czy gubimy tłuszcz, czy wzrastają nam mięśnie. No i to jest po prostu bardzo motywujące, no bo jak widzisz sobie porównanie sylweteczki sprzed 40 dni i z dzisiaj i widzisz tą przemianę, to są takie proste mechanizmy, jak marchewka dla konia, ale to po prostu działa. I na mnie to też działało i często sobie wchodziłem i po prostu w wolnym czasie porównywałem sobie, o, jak fajnie się zmieniłem. I w ogóle bardzo taką życiowo miłą funkcją i ułatwiającą przygotowywanie sobie posiłków jest taka opcja, że można sobie zrobić listę zakupów. Zaznacza się właśnie te posiłki, a raczej te dni, na które chcemy, żeby lista zakupów nam została wypluta, to wypluwa i później jak idziesz sobie na zakupy, to możesz sobie odhaczać, co ci brakuje, a czego ci nie brakuje.
A żeby ułatwić mu zadanie, wysłałem do niego prywatnego kucharza, który miał go nauczyć przygotowywać posiłki jak najszybciej i jak najsmaczniej. Po miesiącu Wojtek schudł aż 4 kg, a w brzuchu spadło mu aż 8 cm, a przy tym obwód ramienia wzrósł, więc tkanki tłuszczowej zrzucił jeszcze więcej, a jednocześnie zbudowaliśmy trochę mięśni, na których tak bardzo mu zależało. To nie działa tak, że tłuszcz zamienia się magicznie w mięśnie, jednak można jednocześnie spalać tłuszcz i budować masę mięśniową i nazywamy to rekompozycją. Żeby to zrobić, pierwszą i najważniejszą rzeczą jest sposób, w jaki trenujesz. Nieważne, ile białka jesz, jak dobrze przestrzegasz diety, jeśli twój plan treningowy nie uwzględnia progresywnego przeciążenia, nic z tego nie będzie. Co to znaczy? Stopniowo zwiększaj trudność ćwiczeń. Na przykład zwiększając ciężar, dodając więcej powtórzeń lub serii lub zmieniając ćwiczenia. Pamiętaj, jeśli robisz na przykład 3 serie przysiadów, to wszystkie 3 serie mają być ciężkie, a nie tylko ta ostatnia.
Po drugie, musisz wiedzieć, ile kalorii spalasz dziennie. Wylicz swoje zapotrzebowanie i trzymaj się zakresu od minus 10 do plus 10% tej wartości. Po trzecie, potrzebujesz odpowiedniej ilości białka. Na każdy kilogram masy ciała około 2 gramy białka. Żeby utrzymać efekt i żeby Wojtek zobaczył swój wymarzony kaloryfer, po miesiącu musieliśmy zmodyfikować dietę i obniżyć kaloryczność do 2600 kalorii. I dalej dużo białka, 160 gramów. Na wszystko mieliśmy tylko 100 dni, więc nie mogło być nawet dnia bez efektów i żadnych zastojów. Nie da się schudnąć na jednej diecie. Wraz ze spadkiem masy ciała zmienia się tempo metabolizmu. Organizm nie jest głupi i wcale nie chce dalej chudnąć i tracić tej zgromadzonej na zapas tkanki tłuszczowej. Specjalnie zwalnia. W czasie odchudzania trzeba być czujnym, na bieżąco dostosowywać kaloryczność diety i ilość aktywności fizycznej. Dlatego tak ważny w całym procesie odchudzania jest stały kontakt z dietetykiem, który powinien na bieżąco dopasowywać dietę do potrzeb organizmu. Wojtek niemalże codziennie się ważył, mierzył, robił zdjęcia sylwetki, a ja trzymałem rękę na pulsie. Kolejna zmiana diety i już tylko 2200 kalorii. I powiedzmy sobie szczerze, jak na faceta, to już mało jedzenia. Dlatego im mniej kalorii w diecie, tym bardziej dbałem o to, żeby Wojtek miał posiłki o jak największej objętości, żeby trzymać głód w ryzach. Bo właśnie przez głód większość osób przegrywa. Zaczyna podjadanie, obżeranie i nie ma efektów. Więc mimo że kalorii było tylko 2200, to każdego dnia to były co najmniej 2 kg jedzenia. Białko cały czas wysoko, 160-170 gramów. Błonnik co najmniej 35 gramów dziennie.
W diecie najbardziej mnie zaskoczyło, że to po prostu działa, nie? Bo nie dawałem sobie wystarczająco nigdy dużo czasu na to, żeby być bardziej skrupulatnym co do kaloryki, więc i nie wiedziałem efektów. I ten kaloryfer to tak sobie trochę myślałem, no fajnie byłoby go mieć, ale i tak trochę nie dowierzałem, bo to tak ten kaloryfer nie jest taki prosty do osiągnięcia, tak mi się wydawało. Ale to po prostu działa. I tyle, bo to jakby nie ma chyba co już tego rozwijać, ale po prostu to działa.
Aż w końcu zrobiliśmy krótką przerwę w odchudzaniu. Ja jestem ogromnym zwolennikiem przerw w odchudzaniu i wychodzenia z deficytu na 2-4 tygodnie, żeby trochę odpocząć, odżywić lepiej organizm, cofnąć niektóre niekorzystne adaptacje metaboliczne wynikające z deficytu energetycznego. Dlatego zwiększyliśmy kaloryczność do 2800 i Wojtek miał też do przebiegnięcia swój pierwszy maraton, więc musieliśmy odpowiednio przygotować organizm do takiego wysiłku, zwiększyć ilość węglowodanów i zrobić ładowanie na 2 dni przed. Po maratonie ostatnia prosta redukcji metamorfozy. Powrót na 2200 kalorii i zrzucamy ostatnie kilogramy z brzucha i całego ciała.
Żeby zobaczyć kaloryfer na brzuchu w tak krótkim czasie, musieliśmy wdrożyć duży deficyt energetyczny. Dużo aktywności i to wymagało od Wojtka niesamowitej konsekwencji i samodyscypliny. Oczywiście takie efekty wizualne nie byłyby możliwe, gdyby nie trening. Na samej diecie oczywiście, że można schudnąć, to prawda, ale najczęściej to ciało wtedy po odchudzaniu wcale nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli. Więc trening, w szczególności trening siłowy, nie dość, że jest w cholerę ważny dla naszego zdrowia, to jeszcze sprawia, że łatwiej nam się chudnie, ciało po odchudzaniu jest bardziej jędrne, a jak mamy więcej mięśni, to spalamy więcej kalorii nawet wieczorem oglądając telewizję. Wojtek siłowo trenował 4 razy w tygodniu. Pierwsze treningi robiliśmy razem, bo musiałem go nauczyć robić wszystkie ćwiczenia od podstaw. On oczywiście chciał robić tylko klatę i łapę, ale ze mną nie ma takiej opcji. Solidny trening nóg to była podstawa naszego planu.
Nogi to było coś takiego, od czego starałem się wyślizgnąć przez cały okres trwania i podrzucałem różne wymówki do Michała. No słuchaj, jak tyle biegam, to może nie trzeba tych nóg tak dużo robić.
W planie treningowym bazowaliśmy głównie na wielostawowych ćwiczeniach i wykorzystywaliśmy wszystkiego rodzaju techniki treningowe. Full body workout, góra-dół czy push i pull. Wojtek to mega konsekwentny gość. Bardzo go polubiłem i jestem z niego cholernie dumny. Za to, jak się zawziął, za to, jak zasuwał i ile się nauczył. Jak miał jakiekolwiek pytanie, to nie kombinował, tylko pytał, co jeść przed treningiem, co zrobić, jak wyjeżdża, jak zrobić to ładowanie przed maratonem, co zrobić, jak nie zrobił treningu, co zrobić, jak nie zjadł śniadania. Dzięki temu nie błądził, tylko zawsze znajdowaliśmy najlepsze, indywidualne rozwiązanie dopasowane do jego potrzeb. Dzięki temu w 100 dni schudł 10 kg tłuszczu, zobaczył swój wymarzony kaloryfer na brzuchu i zbudował mięśnie i ma fajną plażową sylwetkę.
Na pewno dzięki temu wszystkiemu mam większy szacunek do samego siebie. I to chyba jest najważniejsze, bo w sumie człowiekiem, z którym spędzisz najwięcej czasu podczas pobytu na tej planecie, jesteś ty. <laughs> Więc fajnie byłoby siebie lubić i siebie akceptować. A myślę, że miałem z tym problem i myślę, że no to w sumie jest największa zaleta tego wszystkiego.
Jeśli ty też chcesz schudnąć i osiągnąć wymarzoną sylwetkę, to wejdź na centrumrespo.pl, a link do współpracy masz też w opisie do tego filmu. Jesteśmy z Wojtkiem na siłowni, żeby na koniec jego metamorfozy zobaczyć, jak pójdzie mu w trzech ćwiczeniach: w pompkach, w przysiadzie z obciążeniem i w podciąganiu. Za każde powtórzenie będę płacił 100 zł na cel charytatywny, który wybierze Wojtek.
No myślę, że możemy polecieć z pajacykiem, taka klasyka, posiłki, obiady dla dzieciaków ze szkół to jest zawsze szczytny cel.
Szczytny cel. Piąteczka.
I teraz poczekaj, pora na wymówki. Po pierwsze, jestem po ultramaratonie, jeszcze się dobrze...
Kiedy on był? Kiedy był ultramaraton?
No już 9 dni temu, ale po drugie, druga wymówka, robiłem przed chwilą na klatę, dajcie przebitki, nagrywałeś trochę, prawda, że widać, że coś tam ćwiczyłem.
No dobra, czyli trochę czasu minęło. Ale nikt ci nie kazał, wiedziałeś, co tu będziemy robić.
Ale ja wymówki na razie zbieram, poczekaj, nie przeszkadzaj.
Okej, no.
Po trzecie, nie robiłem w ogóle pomp, no trochę, mało robiłem.
Wczoraj robiłeś, wczoraj robiłeś.
No trochę, ale to takie na dobicie tylko, to nie takie, że to był mój... No dobra, już koniec wymówek. Dobra, od czego zaczynamy?
Pompki, podciąganie, przysiad z obciążeniem, każde powtórzenie Stówka.
Tak, bo już mi się rączki męczą, tak, może? Już było nagrane, że długo tak stałem? Dobra.
Raz, dwa. No więcej wyprostu na górze. 6, 7, więcej zakresu, nie oszukujemy w zakresie. Dawaj, dasz radę do 4 dych. 8, 9, dotknij na ziemi. No, ta ładna góra, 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 góra. No to będzie jeszcze jedna.
No pewnie.
Epic fail.
O.
<laughs> Nie, no pięknie, 4 dyszki.
Ale robiłem klatę wcześniej, <laughs> naprawdę, uwierzcie mi. No dobra, podciąganie teraz. Jakaś nowa paleta wymówek. Pomóż. Mało jadłem dzisiaj.
No, ważysz trochę mniej kilogramów, więc będzie lżej.
Ale mało dzisiaj jadłem, więc jest ciężej, już się balansuje to.
No przecież jadłeś ciastko ze mną 2 godziny temu, tam dużo cukru, to akurat energia do tego, żeby się podciągać.
Podcast mnie wymęczył tak mentalnie w ogóle i ciągle...
No przecież sam mówiłeś, że trzeba sobie mindset odpowiednio ustawić o tym i wtedy wszystko jest możliwe.
To jest prawda.
Więc zapraszam cię, mój drogi, na drążek. Raz, dwa. Ładnie, dawaj jeszcze jedno. 14. No dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Dobra. No już ciężko chyba.
14.
14. Ojej.
Wyżej, niżej, niżej.
Oj,
O kurde, żeś tak usiadł.
no i ładnie.
Bardzo ładnie.
Ładna kwota, ładna kwota. Dzieci, starałem się.